Cześć wszystkim! E, witam Was serdecznie w nowej serii filmów Daktela Sense A I. Razem ze mną jest Tomasz z coworkers A I by Daktela. E, spróbujemy w tych nadchodzących filmikach odczarować sztuczną inteligencję. Pokażemy, że to nie jest żadne science fiction, wręcz przeciwnie, jest to realne narzędzie, które możecie wykorzystywać w swojej firmie każdego dnia.
Cześć Mateusz, witam, witam Państwa. Mam nadzieję, że ta seria, którą będziemy Państwu odkrywać po kolei w różnych odsłonach, będziemy rozmawiali o... O czym będziemy rozmawiali, Mateusz?
Dziś na tapecie czatboty. Powiedz mi, Tomek, bo ja mam kiepskie doświadczenia z chatbotami z zamierzchłych czasów. Jak próbowałem napisać do chatbota i cokolwiek się dowiedzieć, czy załatwić jakąś sprawę, szczerze, miałem ochotę albo wyrzucić komputer przez okno, albo podnieść słuchawkę, czyli podnieść telefon i zadzwonić do danej firmy. Czy coś się w tym zmieniło, w tym kierunku?
Powiem szczerze, że ja również miałem takie same doświadczenie jak Ty.
Mhm.
Kiedy próbowałem z tym chatbotem porozmawiać na temat na przykład mojego zamówienia albo warunków zwrotu, to bardzo często on mnie nie rozumiał albo gdzieś mnie odsyłał, a ja nie otrzymałem tej odpowiedzi. Więc jeżeli to był dzień, to mogłem zadzwonić, ale w środku nocy albo poza godzinami pracy, no to ciężko, to ciężko.
Okej, a z czym ja, ja jeszcze miałem osobiście problem? Miałem osobiście problem z tym, że e, dla mnie chatbot nie był partnerem do rozmowy, nie był dobrym partnerem, tak? Ja ch- nadal chcę czuć, mimo że, mimo że wiem, że e, kontaktuję się z chatbotem, kontaktuję się ze, ze sztuczną inteligencją, to nadal chcę czuć, że to jest odpowiedni partner do rozmowy, że, że, że ja załatwię z nim wszystko.
Tak, jeżeli rozmawiałeś z tymi chatbotami, z którymi ja rozmawiałem, to na pewno doszliśmy do tego samego momentu, że ten chatbot, jeżeli nie pojawiło się pewne specyficzne słowo w tym, co tam napiszemy w tym okienku czatu, to nie udziela nam odpowiedzi na, na to pytanie. W tym momencie, jako coworkers i Daktela razem, korzystamy z technologii połączonego N L P, czyli rozumienia e, języka naturalnego, i L L M, czyli dużych modeli językowych. To jest dokładnie ta technologia, która sprawia, że odpowiedzi tego chatbota są responsywne. To znaczy on rozumie, co my piszemy i wie, w jaki sposób odpowiedzieć. I to, jak on odpowiada, nie jest uwarunkowane tym, jakie słowo dokładnie się pojawiło.
Mhm.
To znaczy, możemy zapytać o jedną i tą samą rzecz w dziesięć różnych sposobów i on nam za każdym razem odpowie trochę inaczej.
Mhm.
Okej, e, czyli mówisz e, N L P, L L M, czyli duże modele językowe, które odpowiadają za...
Tak.
Jeszcze raz, jakbyś to tak dla każdego, dla każdego z nas, żeby każdy z nas to zrozumiał.
N L P, czyli Natural Language Processing, to jest rozumienie języka naturalnego.
Mhm.
A L L M, czyli Large Language Model, to jest duży model językowy. Jeżeli połączymy te dwie technologie ze sobą, otrzymujemy ten nasz finalny produkt, jakim jest inteligentny chatbot, który nie tylko rozumie poszczególne słowa, które wpiszemy w okienku czatu, ale sens całej i kontekst całej rozmowy tego zdania, które tam wpiszemy.
Okej, jeśli ja to zrozumiałem, to na pewno inni też to zrozumieją, uwierzcie mi. E, mam do ciebie pytanie, czyli jeśli na przykład napiszę, e, szukam sukienki dla żony, ale wydałem już pieniądze na komputer, czyli wiadomo, że tych pieniędzy za dużo już nie zostało, to powiedz mi, jak zareaguje wtedy chatbot?
Tak. To, to zależy, jak go ustawimy. Możemy na przykład temu chatbotowi polecić, żeby, jeżeli taki sklep ma możliwość, sprzedaż ratalną. Albo na przykład za-, zapłacić w częściach w jakiś sposób. Czyli na przykład możemy w ten sposób tworzyć lidy sprzedażowe, czyli zachęcić albo sprawić, żeby ten użytkownik albo potencjalny kupujący został z nami na dłużej i żeby mógł kupić tak naprawdę od nas tą rzecz, której potrzebuje.
Czyli on wyłapie chatbot na podstawie tego, co napisze, czyli w tym wypadku mm, chcę coś dla żony, ale mam, on zrozumie, że została mi mała ilość pieniędzy, ponieważ kupiłem komputer, on to wyczuje w pewnym sensie i zaproponuje chociażby sprzedaż ratalną?
Dokładnie tak. Tak.
Okej. Nieźle, nieźle. E, dobra, e, technologię mamy obgadaną, tak? E, N L P, L L M, F B I, te wszystkie rzeczy mamy obgadane. Teraz konkrety. Em, gdzie taki super inteligentny chatbot może realnie pomóc firmom? Poza tym, że nie zaproponuje kosiarki na prezent rocznicowy, tak?
No to nie, to nie. To zależy też, e, jak tak naprawdę wytrenujemy tą sztuczną inteligencję, bo w gruncie rzeczy sztuczna inteligencja sama w sobie nie jest inteligentna i bardzo wiele zależy od tego, jakie dane wejściowe, e, otrzyma ta dana in-, sztuczna, sztuczna inteligencja, a wyniki odpowiadają tym danym wejściowym. W myśl, w myśl zasady garbage in, garbage out, czyli im lepsze dane wejściowe, tym lepsze dane wyjściowe. My jesteśmy w stanie tego chatbota wykorzystać w kilku miejscach. Możemy go wykorzystywać na przykład do celów wewnętrznych firmy, czyli ten chatbot może odpowiadać na pytania pracowników, na przykład Takie standardowe pytania, które normalnie kierujemy do działu e, H R, czyli pytania o jakiś urlop, jakieś benefity, jakieś, jakieś, jakieś bonusy.
Mhm.
Mogą to być też zapytania ofertowe, czyli na przykład pracownicy banku mają takiego chatbota za-, zawsze w, na swoim pulpicie w okienku czatu. W momencie rozmowy z klientem ten pracownik nie zawsze będzie wszystko wiedział. Czasami będzie musiał się poradzić starszego kolegi. Mając takiego chatbota za każdym razem na pulpicie, może zadać mu ty-, tylko i wyłącznie krótkie pytanie i otrzyma od razu odpowiedź.
Mhm. Mhm.
Wtedy on też tą odpowiedź przekaże swojemu klientowi.
Okej, czyli jeśli dobrze zrozumiałem, uczymy w pewnym sensie chatbota, e, karmimy go jakąś wiedzą, no bo on musi skądś brać tę wiedzę, prawda? Te, te dane, informacje. E, czy dla H R-u, tak jak powiedziałeś, czy dla zwykłego Kowalskiego, który wchodzi na stronę internetową i chce kupić sukienkę dla żony, tak? I, i, i pisze z chatbotem. Skąd ten chatbot wie, skąd bierze dane, skąd bierze informacje, e, które później przekazuje klientowi? On, czy, czy on ma jakąś bazę danych, czy on, gdzie on jest podłączany?
Tak, ta baza danych zależy tak naprawdę tylko i wyłącznie od nas. My, mając takiego chatbota, możemy mu zaimplementować różne źródła bazy wiedzy. To znaczy, normalnie do udzielenia odpowiedzi musielibyśmy sprawdzić kilka źródeł.
Mhm.
Kiedy wgramy wszystkie te źródła do, do tego chatbota, a to są najczęściej albo dane tekstowe, albo dane w postaci tabelki, albo możemy nawet mieć same strony W, całe strony, całe strony W W W, e, które ten chatbot sobie przeczyta i na ich podstawie kombinowanej wiedzy z tych wszy-, z tych wszystkich źródeł udzieli nam odpowiedzi.
Mhm. A, czyli nie tylko jedno źródło, czyli to nie jest tak, że podłączam mu P D F-a i bierz wiedzę z P D F-a i koniec. Nie, ja mogę mu podłączyć P D F-a, em, em, stronę internetową.
Nie. Ano, może, możemy, ano. Przepraszam, ja już mieszkam za długo w Czechach i już mi czasami wtrącają takie, e, takie czeskie słówka, dlatego że nasza siedziba mieści się właśnie w Pradze, w Pradze w Czechach.
Tak, dokładnie, o tym nie powiedzieliśmy, że dzisiaj nagrywamy z Pragi. E, śmiało, Tomek, kontynuuj.
E, troszkę...
A propos tych, po, po, a propos, e, pytałem o podłączenie kilku baz danych, baz wiedzy do e, chatbota.
Tak, e, już pamiętam. Mówiliśmy o plikach tekstowych, e, różnych plikach typu Excel, czyli różnego rodzaju tabelki oraz strony W W W.
Mhm. Mhm.
Taki ten chatbot może kombinowaną, kombinowaną wiedzą z tych wszystkich źródeł odpowiadać nam na pytania. Tak jak powiedziałem wcześniej, mogą to być zastosowania wewnętrzne firm, ale również zastosowania zewnętrzne do kontaktów z klientami, co jest chyba najbardziej e, pożądanym Pożądaną funkcją tego chatbota, żeby zautomatyzował nam część kontaktów z klientami właśnie.
Mhm.
Taki, takie chatboty odpowiadają na tak zwane F A Q, czyli najczęściej zadawane pytania, ale nie tylko, ponieważ one potrafią również obsługiwać zamówienia. Czyli na przykład zamówimy coś w sklepie internetowym, ale chcielibyśmy zmienić zamówienie albo zmienić adres do dostawy.
Mhm.
Za pomocą takiego chatbota możemy mu powiedzieć: hej, chciałbym zmienić na przykład adres dostawy, ponieważ zamówiłem przez przypadek do jakiegoś boksu, a chciałbym, żeby doręczono mi to do domu.
Aha. Czyli on, ten chatbot, jest połączony z jakimś C R M-em wtedy.
Może być połączony, z, może być C R M oczywiście.
Okej.
Możemy w zasadzie tego chatbota podłączyć do jakiejkolwiek bazy wiedzy i do jakiegokolwiek systemu, który oferuje nam interfejs A P I.
Mhm.
Jeżeli tylko odpowiednie endpointy ten, ten software posiada, chatbot jak najbardziej może z nich korzystać.
Super, dzięki Tomek. Eee, mnie przekonujesz totalnie, ale gdybyś miał tak w trzech, może czterech słowach e, powiedzieć nam tutaj wszystkim, dlaczego warto zainwestować w chatbota, ale naszego chatbota, Coworkers A I by Daktela.
Nasz chatbot, tak jak już wspomniałem, e, posiada właśnie tą unikatową kombinację tych dwóch e, technologii, czyli N L P i L L M, co pozwala na prowadzenie takiej rozmowy z użytkownikiem, która jest bardzo podobna do rozmowy z człowiekiem.
Mhm.
Jesteśmy w stanie w trakcie rozmowy w okienku tego czatu dowiedzieć się tak naprawdę, czego ten człowiek potrzebuje i udzielić mu albo odpowiedzi na pytanie, albo wywołać pewne wydarzenie, czyli na przykład anulować zamówienie, umówić kolejną wizytę. Taki chatbot działa oczywiście dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, trzysta sześćdziesiąt pięć albo nawet sześć dni w roku. Nie bierze urlopu, nie, nie obgaduje kolegów w pracy, więc możemy mu wszystko powiedzieć, a on, e, nikomu tego nam nie zdradzi.
Oj, i tu chyba jest pies pogrzebany, bo to mnie zastanawia, czy, czy to nie jest konkurencja dla żywego, e, żywego mm, użytkownika, konsultanta.
To zależy, jak na to będziemy spo-, spoglądać.
Aha.
Może to być kon-,
Mogą się bać? Powinni się bać?
Nie powinni się bać nowej technologii, ale powinni nauczyć się z niej korzystać. Ponieważ taki chatbot, mm, nie widziałbym tego jako zastępstwo za, za żywego człowieka, ale raczej jako przedłużenie jego ręki. Czyli narzędzie, e, do rozmowy, aby mógł, mm, w pewien sposób na inny poziom obsługi klienta już wejść wtedy. Ponieważ chatbot może prowadzić rozmowę z dziesięcioma klientami naraz, a jeden żywy operator może się włączyć tylko i wyłącznie w tym momencie, kiedy ten chatbot naprawdę już nie wie, co ma zrobić, albo użytkownik żąda albo prosi o kontakt z żywym człowiekiem.
To było moje kolejne pytanie, wyprzedziłeś mnie. Mm, właśnie chciałem zapytać o to, czy jest możliwość przełączenia rozmowy na życzenie do żywego konsultanta, ale jakby super, dzięki, że mi odpowiedziałeś na to pytanie.
Oczywiście, jak, jak najbardziej. Bardzo częstym rozwiązaniem jest to, że na tej pierwszej linii właśnie pojawia się chatbot, I jeżeli w chatbot sam w sobie nie jest w stanie załatwić pewnej sprawy albo odpowiedzieć na, pyta-, na pytania, a muszę powiedzieć, że nasi klienci, ci najwięksi, ponieważ oni mają pewien efekt skali i są w stanie nam to powiedzieć, osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent wszystkich zapytań jest w stanie obsłużyć chatbot bez konieczności połączenia z operatorem. Więc dla takich dużych klientów naszych, jakim, jakim jest na przykład Generali, czyli bardzo duże ubez-, ubezpieczenia, to jest bardzo duża pomoc dla operatorów, że w taki sposób, że oni mogą, powiedzmy, e, kontrolować dziesięć rozmów tego cza-, tego chatbota, ale wtrącić się tylko w tą jedną konkretną, kiedy pojawia się, e, pewna sprawa albo pewne wydarzenie, którego nie jest w stanie obsłużyć chatbot, albo człowiek sam sobie po prostu zażąda takiej, takiej rozmowy z żywym operatorem.
Mhm. No dobra, brzmi to sensownie, ale powiedz mi, bo e, ja już wiem, tak, z czym to się je, bo pracujemy w jednej firmie. E, z czym to się je, ile to kosztuje i... Ale dobra, nie będę zdradzał. Powiedz mi, bo to są e, naj, naj, najczęstsze myśli klientów, tak uważam, zaraz po tym, jak to funkcjonuje. Ile to kosztuje? Nie mów ile, ale może zbijemy teraz em, te czarne myśli, które się kłębią w głowach klientów, że o Jezu, to jest to miliony monet. Wdrożenie miesiące, miesięcznie to są ogromne koszty. Koszt wdrożenia to w ogóle mógłbym za to auto kupić. Powiedz mi, czy tak faktycznie jest.
Nieprawda, nieprawda, nieprawda.
<laughs>
Trzy razy, trzy, trzy razy nie. E, koszty wdrożenia takiego chatbota to tak naprawdę, e, koszty jednego weekendu gdzieś w jakimś parku rozrywki. Powiedzmy, powiedzmy tak.
Ale z, jako jedna osoba, czy z całą rodziną?
Z całą rodziną oczywiście.
Dziesięcioosobową.
Mówimy, mówimy o całej rodzinie czteroosobowej.
<laughs> Okej.
Mówimy o całej rodzinie cztero-, czteroosobowej, e, a koszty miesięczne są do tego porównywalne. Także mógłbym powiedzieć, że koszt utrzymania takiego jednego chatbota to jest jedna piąta, czasami jedna szósta, a czasami nawet jedna czwarta kosztów, które wymaga żywy człowiek.
Mhm. Mhm.
Ponieważ oprócz jego wynagrodzenia musimy zapłacić jako, e, jako jego pracodawcy ube-, ubezpieczenie, wszystkie składki zdrowotne. E, a tak jak już wspomniałem, chatbot działa dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, nie potrzebuje przerwy, ani bonusów, ani premii świątecznej.
Mhm. No dobra, a co z czasem wdrożenia?
Jesteśmy w stanie takiego chatbota wdrożyć w okresie od jednego tygodnia do trzech lub czterech tygodni przy bardziej zaawansowanych projektach.
Przy bardziej zaawansowanych do czterech tygodni?
Tak.
No dobra, a w, czy w tym...
Mówimy, mówimy tutaj o takim okresie od początku, kiedy powiemy OK, wdrażamy tego chatbota do przekazania finalnej, finalnej wersji. W większości przypadków samo zaprogramowanie i wdrożenie zabiera nam około jednego do dwóch tygodni, a kolejne dwa tygodnie to jest taki, powiedzmy, okres troszkę jak rozbieg, coś troszkę sobie przetestujemy,
Mhm. Testy. O, właśnie miałem pytać o to. Testy, tak? Czyli zbieramy feedback i poprawiamy?
zbierzemy feedback, tak, dokładnie, a na... poprawiamy oczywiście i przekazujemy z powrotem do testowania i tak aż otrzymamy ten, powiedzmy, efekt końcowy, ale z doświadczenia wiem, że e, robimy to maksymalnie dwa razy, dwa razy, dwa razy zbieramy maksymalnie feedback.
Okej. Nie trwa to pół roku. <laughs> No właśnie. O, całe szczęście. E, dobrze, słuchajcie, ja e, tak naprawdę więcej pytań nie mam. E, ja nie mam pytań. E, wydaje mi się, że wyczerpaliśmy temat. Jeśli wy macie pytania, chętnie zajmiemy się z Tomkiem waszymi pytaniami, chętnie odpowiemy na nie wspólnie.
Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. My się, my się postaramy odpowiedzieć w następnych.
Piszcie w komentarzach. Tak, albo na adres mailowy, który wskażemy na samym końcu. Tutaj nasz magik od technologii obróbki wideo zostawi dane, informacje, nie wiem gdzie, gdzieś tutaj, więc śmiało kontaktujcie się z nami. Tomku, wielkie dzięki. Dla mnie masa wiedzy, bardzo, w bardzo fajny sposób przedstawiona. I tak jak mówię, jeśli ja zrozumiałem, to wy też zrozumiecie. Jeśli nadal nie, zwróćcie się do nas z pytaniami. Eee, dobrze. Pięknie dzięki.
Ja również dziękuję, nie mogę się doczekać kolejnych serii. Mateuszu, bardzo miło mi się rozmawiało.
<laughs> Dzięki wielkie.
Dzięki.
Do zobaczenia.